Na luziku, Welion. Budzenie Sienkiewki to jest taki event, że próbują, kurwa, wiesz, zrobić event PP, że jest taka ulica Sienkiewicza w Kielcach, nie?
履帯を 切 られた。履 帯を直った。移動するぞ。
I tam zawsze robią jakieś imprezy typu, nie wiem. Ej, co tu się odpierdala?
履帯に被弾。注意しろ。よし。履帯を 切られた。
No nie wierzę, kurwa.
このままでは蜂の巣だ。
No co wy odpierdalacie, kurwa, dzbany?
履帯を直した。移動できるぞ。
No kurwa, obudzisz się, Maniek?
履帯を 直した。
Ja pierdolę, ej, no co jest?
あとは頼ん。
Stary, co oni, kurwa, tu przyjechali, za fiuty się złapali jeden drugiego i stary mnie sfarmili całego, a ten kurwa nie widzi tego. A ten nie widzi, chłopie, zobacz go. Zobacz, no on ich nie widzi, co on odpierdala? Przykre. Szczerze? Tak się nie robi. Tak się nie robi. Dzień dobry, Black Pain. Ale nie fart, nie? Serio. Chłopie, we dwóch jeszcze bez plutonu. Nie, idę po bluzę aż, Dymek. Aż idę po bluzę, bo mnie zdenerwowałeś tym dymkiem, nie? Bym cię, Dymek, teraz wycisnął jak pomarańcze bez skórki.